Ta demoniczna manga zachwyca humorem. Demony i ludzkie mięso – genialne połączenie. Czytając tą demoniczną komedię romantyczną, dawno się tak nie uśmiałam. Zachęcam Was do zapoznania się z Pochikuro. Jeśli to Wam nic nie mówi, to na pewno powie Wam coś Kaiju Number 8. Właśnie tego autora jest ta manga. Nasz bohater Kuro wraz ze swoim kocim frankensteinowym towarzyszem znajdują Pochi, ludzką istotę, której na tej ziemi nie było od jakichś 150 lat. Ale jeżeli zjadłby ją, stałby się najsilniejszym demonem w całym świecie. Niestety serduszko Kuro bije bardzo do Pochi, przez co zaczyna być dosyć ciekawa sytuacja, gdyż nasz główny bohater postanawia nie skonsumować jej, ale znaleźć jej drogę do domu. Ale jak to zrobić, skoro są w świecie demonów? I tu zaczyna się fantastyczna komedia. Świetnie rozbudowane postaci, niesamowite demony, gadające jedzenie i naprawdę świetna scena walki. Tak wygląda Pochikuro. Ciekawym zabiegiem jest to, że my, zarówno jak i inni bohaterowie, nie rozumieją mowy Pochi, gdyż jest to ludzka mowa. Dzięki temu manga jest jeszcze zabawniejsza. Manga ma tylko 4 tomy i powiem wam szczerze, że już myślę, że będzie to za mało. Pierwszy tom nie jest przegadany, naprawdę cały czas się coś dzieje, akcja idzie szybko, a przede wszystkim bardzo zabawnie. Jeśli Kaiju Number 8 jest tak zabawna jak Pochikuro, to też muszę po nie sięgnąć.